Tak, słyszałem, dobra? Dominguez przyjdzie dziś w nocy, rozumiem. Mówię ci tylko, że deszcz zaleje. A myślisz, że co ja kurwa robię? Sprawdzam właśnie pompę do wody. Dobra, dopilnujmy, żeby wszystko było tu dopięte na ostatni guzik.
Jak ci idzie z tą pompą? Odpowiadaj! Skończyłeś już z tą pompą?
Pomóż mi przygotować te światła.
Operacja Zmrok została rozpoczęta. Żaden miejscowy nie może opuścić terenu żywy.
Oj, kurwa!
Zaplanowaliśmy to sobie, dopilnujcie perymetru.
Jak myślisz, co tam jest?
Nie wiem, ale odczyty są kompletnie odjechane.
Dopilnujmy, żeby teren był zabezpieczony, kiedy przyjedzie Rurk.
Będziemy gotowi. Nadchodzą inspektorzy, szykujcie się.
Kurwa!
A, nie przejmuj się, naprawię to.
To trwa zdecydowanie za długo. Jeśli Dominguez będzie musiał na nas czekać, zrobi się nieciekawie.
Co się dzieje przy bramie?
Archeolodzy są na miejscu.
Już?
Mam tu coś chyba. Sprawdzę to. Moje przywilejie zostały cofnięte.
Operacja Zmrok została zrealizowana. Teren został zabezpieczony.
Muszę działać szybko.
W porządku, pozbądźmy się ciał. Ty, zacznij monitorować kanały policji. Daj nam znać, jeśli dostaną zgłoszenie o strzałach. Rourke jest już w drodze z posiłkami. Chcę, żeby wszystko było gotowe, kiedy się tu pojawią.
Cholerni archeolodzy. Dobrze, że się ich pozbyliśmy.
Tak, od wieków próbowali tu ustalić nasze zamiary.
Cóż, dowiedzieli się tej nocy. Mam nadzieję, że byli zadowoleni.
<laughs> Ta, te dupki powinny były pilnować swojego nosa.
Baza, tu dowódca oddziału Gamma. Gdzie nasze wsparcie? Nie wciskaj mi kitu. Teren zabezpieczony, ale potrzebujemy osłony. Na pewno ktoś coś słyszał. Druga część planu. Mówimy miejscowym, że zastrzeliliśmy wściekłego kota i sprawdzamy, czy nie ma ich tu więcej. Gramy na zwłokę, ile się da. Baza, wasz sygnał jest słaby i niewyraźny. Baza.
Niedługo wróci.
Baza, zgłoś się, odbiór.
Zapewne.
Tu się dzieje coś podejrzanego. Zabić wszystko, co się rusza.
Przyjąłem, dowódco.
Wypadałoby się tam rozejrzeć. Zaczynamy tracić ludzi!
Znajdźcie gnoja, który za to odpowiada. Mamy straty!
Trzymać się blisko. Dajcie znać, jeśli coś zobaczycie.
Tak. Nie ma opcji, żeby uciekła.
Powinienem rzucić na to okiem. Mamy kontakt!
Padła!
W porządku, pozbądźmy się ciał. Ty, zacznij monitorować kanały policji. Daj nam znać, jeśli dostaną zgłoszenie o strzałach. Rourke jest już w drodze z posiłkami. Chcę, żeby wszystko było gotowe, kiedy się tu pojawią.
Cholerni archeolodzy. Dobrze, że się ich pozbyliśmy.
Tak, od wieków próbowali tu ustalić nasze zamiary.
Cóż, dowiedzieli się tej nocy. Mam nadzieję, że byli zadowoleni.
<laughs> Ta, te dupki powinny były pilnować swojego nosa.
Baza, tu dowódca oddziału Gamma. Gdzie nasze wsparcie? Nie wciskaj mi kitu. Teren zabezpieczony, ale potrzebujemy osłony. Na pewno ktoś coś słyszał. Druga część planu. Mówimy miejscowym, że zastrzeliliśmy wściekłego kota i sprawdzamy, czy nie ma ich tu więcej. Gramy na zwłokę ile się da. Baza, wasz sygnał jest słaby i niewyraźny. Baza, baza, zgłoś się, odbiór.
Nadchodzą inspektorzy, szykujcie się.
Doming? W drodze.
Przyjąłem.
Pospiesz się! Ruchy!
Status?
Prawie załadowane. To dodatkowe kanistry przed oblężeniem?
Tak, dotarły tu 5 minut temu.
Na pewno powinniśmy trzymać je tak blisko ściany?
Tak jak mówiłem, niedawno je tu zrzucili. Później przeniesiemy je głębiej do środka.
No dobrze. Brakuje tylko napalonego gliniarza przerzucającego granat nad ścianą. Prosto na nie.
Gdzie są posiłki?
Potrzebuję potwierdzenia, że padły kolejne strzały. Odbiór!
Widzimy cel! To Croft! Atakować!
Dominguez chce wziąć ją żywcem!
Zabija naszych!
Kurwa! Przyjąłem!
Widzę cel!
Zawsze nienawidziłam helikopterów.
To ci to da rozkaz. To będzie twój grób!
Cholera, jest ich więcej. Idą następni.
Byle suka sprawia wam takie kłopoty? Chyba już jej nie ma.
Czysto.
Zachowajcie czujność i znajdźcie coś.
Jestem tuż za tobą.
Mam nadzieję, że to już wszyscy.
Tam jest!
Stój! Nie rób jej krzywdy. Lara Croft.
Nasze spotkanie miało być inne. Ciekawiła mnie twoja praca.
Bo trójca zawsze jest ciekawa.
Klucz Czakczel. To dlatego poświęciłem całe życie. Gdzie jest skrzynia Ixchel? Powiedz mi.
W bezpiecznym miejscu.
Nie masz jej? Nigdy nie myślałem, że mogłabyś go wziąć. Ten klucz ze skrzynią pozwolą stworzyć świat na nowo, bez słabości i zła. I z pewnością bez tego... A bez srebrnej skrzyni będzie apokalipsa. Śmierć słońca.
Kłamiesz.
Laro, czułaś to, gdy podniosłaś klucz.
Wstrząsy są częste.
Ale tsunami nadchodzi, a to tylko pierwsza z mnóstwa katastrof. To twoje dzieło!
Zrobiłbyś to samo!
Boże. Tak. Lecz biorąc klucz, wprawiłaś w ruch apokalipsę. Rozumiesz, że dojdzie przez ciebie do tragedii? Zaczęło się oczyszczanie. A moim obowiązkiem jest to powstrzymać, nim nas zniszczy.
Muszę wejść wyżej.
Cholera! Nie, nie, nie!
No, no puedo sostener.
Nie ruszaj się!
No quiero caer, por favor, no me quiero caer.
Spróbuj się utrzymać!
Mamá, mamá, ¿dónde estás?
Trzymaj się! Nie puszczaj!
Mamá.
Nie! Niech to szlag! A kurwa! Johna! Johna!
Lara? Martwiłem się.
Zawiodłam. Gorzej.
To znaczy?
Dominguez ma teraz sztylet. Straciłam go. Po tym wszystkim, co przeszedł mój ojciec, oddałam trójce dokładnie to, czego chcieli. Użyję skrzyni i noża, by stworzyć świat od nowa.
Jak stworzyć od nowa?
Nie wiem, on myśli, że może pozbyć się grzechu i słabości. Ten człowiek, my musimy go powstrzymać. To wszystko moja wina.
Coś wymyślimy, okej? Obiecuję.
Nie, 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 nie! Musimy dotrzeć do ukrytego miasta przed trójcą i znaleźć srebrną skrzynię.
Okej, najpierw przeniesiemy ich w bezpieczne miejsce i zajmiemy się skrzynią.
Nie, nikt nie będzie bezpieczny, jeśli dotrze do skrzyni pierwszy. Ja muszę iść. Jestem jedyną osobą.
Jedyną osobą, która co? Nie możesz wiedzieć, czy to twoja wina, Laro. Nie wszystko kręci się wokół ciebie. Ci ludzie nas potrzebują. Zróbmy coś dobrego teraz. Poza tym, czym mamy się kierować? Zagadką? Różowa ryba i srebrne korony to trochę za mało, żeby dostać się do ukrytego miasta. Chcę pomóc tym ludziom. A potem znajdę samolot.
Zdaje się, że szukamy góry wulkanicznej. Srebrna korona to pewnie kłęby obłoków.
Nie mogę przestać myśleć o tamtych ludziach. Wszystko stracili.
Zagadka mówi: idź za sercem węża do góry w srebrnej koronie, gdzie obradują bliźniaczki. Ciekawe, czym one są.
Ta burza źle wygląda.
To tylko deszcz. Skupmy się na tej górze w chmurach.
Góra w chmurach. Gdy ją znajdziemy, skąd pewność, że to ta?
Przeczucie? To jedyna poszlaka. Z malowidła wynika, że to nie koniec nieszczęść. Pomożemy im, jeśli zakończymy to i powstrzymamy trójcę.
Dobra. Ale skąd to wiemy?
Jonah, to co poczułam, gdy wzięłam sztylet,
Chodzi o wstrząsy i tsunami.
to coś jeszcze. Zdawało mi się, że coś obudziłam. Wiem, że to niewiarygodne. Wiem, że trudno ci w to uwierzyć, ale musisz mi zaufać.
Musimy sobie ufać. Hej, chyba coś tu znalazłem.
Naprawdę? Tak jest. Ach!
Źle wygląda ta burza. Nie lepiej wrócić rano?
Jesteśmy już blisko.
Trójca też by się nie bała turbulencji.
Miguel, jest gdzie wylądować?
Ja mogę was posadzić blisko Kuwłakiaku.
Ląduj.
Trzymać się, może rzucać.
O!
Cholera!
Co ty wyprawiasz?
Za chwilę wyrównam!